Czuwaj. To nie tylko pozdrowienie harcerskie, ale też słowo, które dzisiejszej niedzieli kieruje do nas Bóg. Czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Powinniśmy czekać na powtórne przyjście Pana Jezusa. Ale co z tymi, którym trudno jest czuwać? Samotni, głodni, nadzy bezdomni, więźniowie, chorzy. Ludzie. Idę porozmawiać z moim kolegą Jakubem o kościele i harcerstwie. Kuba, ty chyba kiedyś harcerzem byłeś.
Zgadza się. Miałem taki etap w swoim życiu, że przynależałem do drużyny. To była drużyna przy mojej parafii. Dobrze pamiętam ten czas, też dobrze go wspominam.
Na obozie byłeś? Na warcie stałeś nocnej?
Tak. Na obozie byłem. Miałem też jakieś takie doświadczenie zimowiska. Pamiętam taką właśnie historyjkę związaną z wartą. Byliśmy na warcie, ale czekaliśmy na naszego zmiennika. Nie, on jakoś tak długo się nie pojawiał, więc postanowiliśmy go sprowadzić do pionu. Zaszliśmy do niego, przypomnieliśmy o tym, on zaczął się ubierać. No i wychodząc z pokoju zastaliśmy go zapinającego mundur. I wróciliśmy na wartę. No i sobie czekamy, ale jakoś tak długo nie przychodził, więc ponownie do niego zaszliśmy. No i w pozycji horyzontalnej go znaleźliśmy. Tak jak stał, tak się położył i zasnął, więc ten element czuwania jego nie do końca mu wyszedł.
Wyszedł. Kościół to jest jak taki obóz harcerski trochę, bo toczy się normalne życie w miarę, każdy ma w obozie swoje tam jakieś funkcje, jak ci wartownicy właśnie, którzy gdzieś tam czuwają i jest taki, nie wiem, jakiś zuch przestraszony, nie? Albo ktoś jest jakiś chory, to zaraz jest jakaś opieka nad nim, jest takie specjalne, jakby opieka go otacza ze strony tam przełożonych, opiekunów i tak dalej. Jak w kościele ktoś się tak gorzej czuje w sensie i duchowym, i w sensie jakimś takim materialnym, jest taki potrzebujący, to Kościół stara się go taką opieką ogarnąć.
Kościół w swoich też szeregach ma różne takie wspólnoty, grupy czy organizacje, które właśnie mają człowiekowi pomóc, czy właśnie na sposób ten duchowy, czy też ten sposób materialny. Tak jak mówiliśmy o warcie, Zazwyczaj siedzi się po dwóch. W momencie, gdy któryś tam zaniemoże, to zawsze jest ten drugi, który gdzieś tam go właśnie szturchnie. I podobnie jest w Kościele. Jeżeli jest taka potrzeba, to znajdzie się człowiek, który cię szturchnie, a jeżeli już gdzieś tam upadłeś, tak nawet bardzo poważnie, no to znajdzie się ten, kto cię realnie z ziemi podniesie. I to jest też takie, wydaje mi się, bogactwo Kościoła. Raz, że tych rzeczywiście wspólnot kilka mamy i one są w zasięgu naszej ręki i możemy się do nich udać. Najbardziej znana, myślę, Caritas, ale też właśnie po sąsiedzku, w budynku obok, Spe Salvi, prawda? Myślę, że troszkę mniej znana, ale bardzo konkretna pomoc Kościoła względem ubogich, potrzebujących i bezdomnych.
Jak Pan Jezus taki daje nakaz, że czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, to mówi w zasadzie w liczbie mnogiej, nie? Że, no bo tak jak ty mówisz, że też potrzebowałeś tej zmiany, kolega się położył i wyczekiwaliście go też, nie?
Dokładnie. Jakaś taka wspólna też wzajemna odpowiedzialność. Jeżeli, no właśnie, ja na warcie nie spałem, ale z tą myślą, żeby ktoś mógł jakby swój sen odbywać w taki sposób bezpieczny. Kościół to jest przede wszystkim wspólnota ludzi wierzących, tak jak gdzieś tam wspólnota charakteryzuje się tym, że właśnie jeden na drugiego gdzieś tam patrzy, zwraca uwagę. No i to jest też zadanie dla nas na ten właśnie Wielki Post, wydaje mi się, i to wezwanie Jezusa.
<laughs> Na adwent. Trzeba mówić, żeby był napis na adwent.
Kuba już nigdy nie dokończył tej wypowiedzi i w zasadzie nie wiadomo, o co chodzi. Ale ja idę już na spotkanie do Fundacji Spe Salvi.
Bowiem sama Fundacja Spe Salvi została założona w 2008 roku i już od pierwszych lat swojej działalności organizowała się w akcje promujące wolontariat. Szkoleni byli wolontariusze, zawsze są również wolontariusze mile widzieni w naszej organizacji, ale głównie czym się zajmujemy? Zajmujemy się pomocą osobom bezdomnym, osobom w kryzysie bezdomności i tych zagrożonych bezdomnością na terenie miasta Białystok. Bo my jako fundacja nie mamy placówki noclegowej, nie mamy takiej punktu wydawania żywności. To, co my mamy, to biuro przy ulicy Warszawskiej 50 i wiedzę na temat miejsca przebywania osób bezdomnych. No i tutaj właśnie wychodzimy do tematu streetworkingu. Streetworking polega na tym, że my zawsze w parach wychodzimy na tak zwane patrole i w ramach tych patroli jako streetworkerzy wchodzimy w miejsca, gdzie wiemy, że możemy spotkać osobę bezdomną albo gdzie spodziewamy się, że taka osoba może się znaleźć. To są opuszczone domy, to są pogorzeliska, to są pustostany, klatki schodowe, ogródki działkowe, przeróżne, nawet sypy na śmieci. To są po prostu miejsca, gdzie wiemy, gdzie usłyszeliśmy albo dostaliśmy zgłoszenie, że taka osoba przebywa, która może potrzebować pomocy.
Czasami ludzie mi zadają pytanie, ilu osobom udało się wyprowadzić osób bezdomnych z bezdomności. I to jest bardzo trudne pytanie, bowiem jest to ciężki, jest to bardzo długotrwały i żmudny proces, ale no, wychodzi albo nie wychodzi. Ale co daje mi największą przyjemność i największe takie spełnienie w pracy? Jeżeli ja jestem na patrolu, wykonuję zadanie streetworkera, spotykam na pustostanie albo na innym miejscu niemieszkalnym osobę bezdomną, która tak nieufnie podchodzi do tej pomocy, z takim dystansem, z taką rezerwą jednak podchodzi do mnie, do człowieka, ale jednak się poznajemy, prawda, jesteśmy na jednym spotkaniu, na drugim spotkaniu, później ta osoba odważy się, żeby przyjść do nas do biura na rozmowę indywidualną, tak jak my sobie siedzimy naprzeciwko siebie, no i że faktycznie na przestrzeni miesięcy nawet widać takie po prostu wchodzenie na coraz to wyższy poziom i naradzenie sobie po prostu z problemami, jakie ta osoba spotyka i pomalutku eliminowanie tych problemów na drodze do wyjścia z bezdomności. I to mi sprawia największą radość, kiedy ja po prostu widząc człowieka, nie pamiętam, gdzie zaczynaliśmy, a gdzie jesteśmy w tym miejscu obecnie. To jest bardzo budujące i wzruszające momentami.
Kilka może takich rad dla młodego człowieka, nawet harcerza, który widząc osobę bezdomną chciałby jej pomóc, a może po prostu nie wie jak. Takie może wskazówki, jak do tej osoby podejść, jak zaproponować pomoc, taki pierwszy kontakt.
Pierwszy kontakt to na pewno sprawdzić, czy ta osoba, czy jest, sprawdzić, czy ta osoba doskonale nas zrozumie, prawda? Chodzi mi o to, bardzo pokrótce mówię, chodzi mi o to, czy ta osoba nie jest pod dużym wpływem alkoholu. Jeżeli ktoś jest pod już w stanie bardzo wskazującym, nasza rozmowa może po prostu nie przynieść żadnego rezultatu. Więc jeżeli jest sytuacja, kiedy osoba jest w stanie bardzo mocno wskazującym, polecam wtedy zadzwonić na Straż Miejską 986. Służby naprawdę działają w tym stanie bardzo dobrze, potrafią zaproponować rozwiązanie dla tej osoby bezdomnej. Jednak jeżeli jest osoba, która jak najbardziej jest zagubiona, jest w stanie z nami porozmawiać, to znaczy, że tej używki, ta używka nie została użyta, zapytać o imię, oczywiście dać się poznać jako człowieka, któremu nie jest obojętny los drugiej osoby, bo osoby w kryzysie bezdomności są to osoby, które są przyzwyczajone, że są omijane, są pomijane, ludzie odwracają wzrok od nich i to jest dla nich norma, a że ktoś wyciąga do nich po prostu pomocną dłoń, to czasami jest po prostu szok. Dajmy się poznać jako ludzie, którym zależy na losie drugiej osoby i zapytajmy, czy pan coś dzisiaj jadł, czy pan ma gdzie spać, czy pan zna ofertę noclegową dla osób bezdomnych w mieście Białystok, czy pan wie, gdzie pan może się udać, czy pan ma informacje na temat tego, gdzie można zjeść. Bo Białystok, oferta dla osób w kryzysie bezdomności miasta Białystok jest naprawdę przyzwoitą ofertą. Jeżeli ktoś wie, gdzie szukać, to znajdzie sobie nocleg, znajdzie sobie wyżywienie i miejsce, żeby się wykąpać, ubrać i otrzymać pomoc. No i warto zapytać również, czy słyszeli o streetworkerach z Fundacji Spe Salvi. No, myślę, że w większości odpowiedź będzie pozytywna.
Grupa osób pozostających w kryzysie bezdomności to grupa bardzo często migrująca, wyjeżdżająca, przyjeżdżająca i też jeżeli ktoś nie chce zostać znaleziony, to znaleziony nie zostanie. Widziałem przeróżne miejsca noclegowe, namioty, jakieś szałasy, nawet ziemianki wykopane w lesie, takie rzeczy też się znalazły. Jeżeli ktoś nie chce być odszukany, to odszukany nie zostanie. A czy jest chęć pomocy wśród mieszkańców Białegostoku? Jest coraz więcej. My jako Fundacja Spe Salvi od wielu lat pracujemy z osobami bezdomnymi i staramy się prowadzić takie działania promocyjne, działania edukacyjne, żeby też uwrażliwić mieszkańców miasta i ogólnie ludzi wokół na potrzeby, na bolączki, na problemy, z którymi mogą się spotykać osoby bezdomne. I też staramy się propagować pomaganie, ale pomaganie mądre. Takie świadome i odpowiedzialne pomaganie, żeby coś za tym po prostu szło. I tak z roku na rok działalności fundacji, patrząc tak przez pryzmat tych lat, to odzew wśród mieszkańców Białegostoku jest coraz większy. Wolontariuszy mamy coraz więcej, ludzie po prostu chcą coś od siebie dawać i to jest piękne i cały czas dążymy, żeby tego było jak najwięcej, jak najwięcej odpowiedzialnej, mądrej pomocy, jak najwięcej współpracy, jak najwięcej wolontariuszy, no bo jest o co walczyć, jest co robić. Zawsze przyjmujemy z otwartymi rękami wszystkich wolontariuszy, wszystkie osoby, które chciałyby zrobić coś dobrego, to żeby chcieli zrobić coś dobrego innym, to żeby chcieli się sprawdzić w tej roli, bo to bywa trudna praca i czasami wymagająca, ale jeżeli ktoś ma podejście do człowieka, ktoś jest osobą empatyczną i ma w sobie duże pokłady dobroci i chęci zmiany innego człowieka, jak najbardziej zapraszam wolontariuszy. Zapraszam oczywiście do kontaktu. Fundacja Spe Salvi mieści się przy ulicy Warszawskiej 50. To jest obok kościoła Świętego Wojciecha. Bardzo łatwo nas znaleźć. Za chwileczkę również mogę podać numer telefonu do nas i zapraszam na stronę internetową, zapraszam na Facebooka Fundacji Spe Salvi. Tam odpowiadamy, postaramy się zawsze jak najszybciej odpowiadać na wszelkie, po prostu wszelkie pytania.
Nie wszyscy muszą działać w fundacjach. O tym, jak pomaga potrzebującym wokół siebie, opowie Laura.
Cześć, nazywam się Laura i 2 lata temu, wracając z osiedlowego sklepu, zauważyłam staruszkę, która wyglądała, jakby niosła ciężką torbę, więc postanowiłam, że zaproponuję jej pomoc. No i pomogłam. Moja pomoc dla tej staruszki trwa do dzisiaj. Okazało się, że jest to pani, która ma 92 lata. W młodości była na Syberii, przeszła wiele ciężkich rzeczy w życiu, straciła dwójkę dzieci, jedno z nich bardzo niedawno, bo w trakcie mojej znajomości z nią. Jej mąż nie żyje od 30 lat i tak naprawdę została całkowicie sama na tym świecie i to, że jej pomagam, jest dla niej bardzo dużym wsparciem. Regularnie robię zakupy, jeżdżę z nią na cmentarz.
Po prostu z nią jestem, rozmawiam i tak naprawdę to wszystko by się nie wydarzyło, gdybym tego jednego dnia po prostu nie rozejrzała się wokół siebie i nie zauważyła tej osoby, która może potrzebować mojej pomocy, bo czasem nie trzeba szukać daleko, żeby komuś pomóc.
Kościół jest matką z otwartymi rękoma. Możemy w te ręce wkładać swoją miłość i jednocześnie brać tyle miłości, ile tylko potrzebujemy.